Witajcie, moi drodzy, w dziesiątym już odcinku działu genetyka. Właściwie gdyby trzymać się konwencji, to ten odcinek powinien mieć tytuł Genetyka klasyczna, krzyżówki genetyczne, część czwarta, czy coś w tym rodzaju. Ale ponieważ jestem istotą chaotyczną i niekonsekwentną, no to jest tak jak jest. W każdym razie będziemy kontynuować krzyżówki genetyczne i zajmiemy się kolejnymi sposobami dziedziczenia, mianowicie dominacją niezupełną i kodominacją. Są to przykłady tak zwanych odstępstw od stosunków mendlowskich w krzyżówkach jednogenowych. Co to dokładnie oznacza, wyjaśni się w trakcie naszych rozważań. Sponsorem tego odcinka jest kurs Więcej niż matura, który stosuje najbardziej efektywne podejście do nauki, czyli tak zwaną naukę interaktywną. Aktualnie jestem uczestniczką na kursie Więcej niż matura z biologii, więc osobiście przekonuję się, na czym polega ta nauka interaktywna. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to wygląda i jakie są moje wrażenia z kursu, to wrzuciłam niedawno odcinek na ten temat. A gdybyście chcieli wypróbować go sami, to z kodem Ani od Biologii przysługuje Wam dziesięć procent rabatu na wszystkie dostępne obecnie przedmioty. Okej, do tej pory zajmowaliśmy się takim rodzajem dziedziczenia, gdzie występował allel dominujący i recesywny, przy czym allel dominujący całkowicie maskował efekty allelu recesywnego, czyli cecha kodowana przez allel recesywny w ogóle się nie ujawniała w obecności allelu dominującego. Natomiast dzisiaj będziemy się zajmować takim sposobem dziedziczenia, gdzie jeden allel nie dominuje nad drugim, albo przynajmniej nie dominuje w pełni. Od razu mogę Was uspokoić, że jeżeli opanowaliście już te krzyżówki jednogenowe z dominacją zupełną, to ten temat nie powinien Wam sprawić większej trudności. Będzie tu drobna komplikacja, która wynika z różnego podejścia w różnych źródłach, ale poza tym jest to bardzo podobne do tego, co robiliśmy właśnie w przypadku krzyżówek jednogenowych z dominacją zupełną. A więc dziedziczenie bez pełnej dominacji albo bez żadnej dominacji polega na tym, że właśnie żaden z alleli nie jest ani dominujący, ani recesywny względem drugiego. Za chwilę wyjaśnię, dlaczego tutaj jest gwiazdka, ale najpierw powiedzmy sobie, na czym polegają te dwa rodzaje dziedziczenia wspomniane w tytule, czyli dominacja niezupełna i kodominacja. Dominacja niezupełna polega na tym, że jeżeli występują dwa różne allele danego genu, kodujące dwie wersje jakiejś cechy, to w obecności obu tych alleli nie ujawni się w pełni ani jedna cecha, ani druga, jeżeli chodzi o fenotyp organizmu, tylko ujawni się cecha pośrednia między dwiema cechami warunkowanymi przez te allele. Tutaj pokazałam to w sposób artystyczny, mianowicie mamy allel pierwszy, który warunkuje żółtą barwę ściany, powiedzmy, i mamy allel drugi, który warunkuje barwę niebieską. No i w sytuacji, gdzie oba te allele są obecne, następuje wymieszanie tych cech. No w przypadku wymieszania koloru żółtego z niebieskim powstaje kolor zielony i to jest ta nasza cecha pośrednia. Gdyby tu był czarny i biały, to cecha pośrednia to byłby powiedzmy kolor szary. Gdyby chodziło powiedzmy o wzrost czy długość czegoś, to mielibyśmy wzrost niski i wysoki i średni. Mogłoby być coś krótkie albo długie, albo średniej długości i tak dalej. Z kolei drugi rodzaj tego dziedziczenia, czyli kodominacja, polega na tym, że jeżeli mamy te dwa różne allele warunkujące dwie wersje jakiejś cechy, to obie te wersje się ujawniają. Czyli w tym przypadku nasza ściana będzie po prostu częściowo żółta, częściowo niebieska. Nie ma tutaj tej cechy pośredniej. To są oczywiście przykłady abstrakcyjne, natomiast faktyczne, biologiczne przykłady takiego dziedziczenia pokażę na końcu. W każdym razie, jak widać, w obu tych rodzajach dziedziczenia żaden allel nie dominuje w pełni nad drugim. Możemy tak powiedzmy mnemotechnicznie zapamiętać te rodzaje dziedziczenia w ten sposób, że na przykład dominacja niezupełna to jest taka, gdzie dwa allele się dogadują, żaden się nie upiera przy swoim, postanawiają współpracować ze sobą i efektem jest jakaś tam cecha pośrednia wynikająca z tego obopólnego wkładu w dany fenotyp. Natomiast w przypadku kodominacji allele nie chcą ze sobą współpracować, każdy chce, aby to cecha kodowana przez ten właśnie allel się ujawniła w fenotypie, w związku z czym koegzystują ze sobą, kodominacja, koegzystują ze sobą te dwa allele, ale każdy robi swoje niezależnie od siebie. No i teraz właśnie, dlaczego tu jest gwiazdka i z jaką tu możemy się spotkać rozbieżnością, jeżeli chodzi o źródła? Mianowicie chodzi konkretnie o dominację niezupełną. W podręczniku, z którego ja korzystam, czyli to jest, jak część z Was pewnie wie, mój podręcznik z liceum, tworzony przez kadrę dydaktyczną z Wydziału Biologii Uniwersytetu Warszawskiego. W tymże podręczniku dominacja niezupełna, jak i zresztą kodominacja, są ujęte w ten sposób, że nie ma tu w ogóle alleli dominujących. To znaczy te allele są równorzędne względem siebie w obu tych przypadkach, tylko cechy ujawniają się na różne sposoby, czyli albo właśnie występuje cecha pośrednia, wymieszanie tych dwóch cech, albo jest kodominacja, czyli te cechy występują obok siebie, powiedzmy. Natomiast możecie się też spotkać z takim podejściem, że w dominacji niezupełnej jeden allel jest dominujący, a drugi jest recesywny, ale ten allel dominujący nie dominuje w pełni nad drugim, dlatego dominacja niezupełna. I w związku z tym powstaje cecha pośrednia. Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, bo efekt jest ten sam, tyle że w zależności czy ujmiemy to w ten sposób, czy w ten sposób, to będziemy stosować trochę różne zapisy. I tutaj myślę, że po prostu powinniście stosować zapis, jaki jest sugerowany w danym zadaniu, bo wygląda na to, że można do tego podejść albo tak, albo tak. Teraz przejdziemy już do konkretnych krzyżówek dla jednego i drugiego rodzaju dziedziczenia. Oczywiście będziemy trzymać się króliczków i będą to przykłady w pełni wymyślone przeze mnie. Najpierw zajmiemy się tą dominacją niezupełną. No więc właśnie, ja przyjmuję tutaj ten sposób zapisu, który jest w moim podręczniku, czyli oba allele oznaczam dużą literą K, tylko dodaję górny indeks. Jeżeli jest to allel odpowiadający za białą sierść, to mamy K B, a jeżeli za czarną sierść, to jest to allel K C. Moglibyśmy też przyjąć zapis na przykład K duże dla białej sierści, K małe dla czarnej sierści. Wydaje się, że oba te zapisy powinny być poprawne. Nie jestem pewna, jaki zapis występuje w podręcznikach, z których korzystacie, bo akurat nie mam ich pod ręką. W każdym razie rezultaty tej krzyżówki będą takie same, bez względu na to, jak to zapiszemy. Ok, więc mamy allel warunkujący sierść białą, allel warunkujący sierść czarną. No i teraz jeżeli chodzi o fenotypy, no to w przypadku homozygot K B i K B oraz K C i K C będą to osobniki odpowiednio o białej i czarnej sierści. Natomiast heterozygoty będą wykazywać tę cechę pośrednią, jeżeli chodzi o fenotyp, czyli będzie to sierść szara. Cecha pośrednia między białym a czarnym. Banalny przykład. Jeżeli chodzi o sposób zapisu takich krzyżówek, to będzie to wyglądało tak samo, jak w tych naszych krzyżówkach jednogenowych z dominacją zupełną. Zaczniemy od skrzyżowania osobników z linii czystych, czyli przypominam, są to homozygoty. No i tutaj będą to króliki biały i czarny. Jak zwykle wypisujemy gamety, w tym przypadku będzie to tylko jeden rodzaj gamet u każdego z tych osobników. Możemy ich wypisać cztery, bo w podziale mejotycznym powstają cztery komórki, ale jest to właściwie zbędne. Jeżeli te gamety połączą się w procesie zapłodnienia, no to powstaje tylko jedna kombinacja, jest to heterozygota, czyli osobnik szary. Zatem zarówno genotyp, jak i fenotyp jest tutaj jednolity. W przypadku potomstwa sto procent osobników ma genotyp heterozygotyczny K B K C, ewentualnie K duże, K małe, w zależności od tego, jaki zapis przyjmiemy. Jeżeli chodzi o fenotyp, to sto procent osobników będzie szare, będzie wykazywać cechę pośrednią. No i zobaczcie, że jest to ciekawe z takiego praktycznego punktu widzenia, bo gdybyście skrzyżowali białego królika z czarnym, oczywiście to jest zmyślony przykład, no ale powiedzmy, że chodziłoby o jakieś cechy, które faktycznie są w ten sposób warunkowane. Gdybyśmy skrzyżowali białego królika z czarnym, no to pewnie byśmy oczekiwali, że w potomstwie będą jakieś białe albo czarne króliki, a tutaj wszystkie są szare. No ale jeżeli skrzyżujemy ze sobą z kolei heterozygoty, czyli dwa szare króliki w naszym przypadku, no to co tu się będzie działo? Znowu wypisujemy gamety. W obu przypadkach mamy dwa rodzaje gamet. Przypominam, że do każdej gamety przechodzi jeden allel z pary, prawo czystości gamet i tak dalej. Dochodzi do zapłodnienia, no i wypisujemy sobie kombinacje, jakie mogą wystąpić w wyniku takiego zapłodnienia. Mamy dwie homozygoty, K B, K B i K C, K C i dwie heterozygoty. Zatem mamy w potomstwie białe króliki, szare króliki i czarne króliki w stosunku jeden do dwa do jeden. I tu zarówno genotyp, jak i fenotyp będą miały takie same stosunki. jeden do dwa do jeden. No i tutaj, jak widać, występuje to odstępstwo od stosunku mendlowskiego. Dlatego, że być może pamiętacie, że w przypadku tych krzyżówek mendlowskich, czyli z dominacją zupełną, gdy krzyżowaliśmy dwie heterozygoty, to stosunek fenotypów w potomstwie był trzy do jeden. Była jedna homozygota recesywna, czyli było dwadzieścia pięć procent prawdopodobieństwa, że ujawni się ta cecha recesywna, siedemdziesiąt pięć procent, że ujawni się cecha dominująca. Tutaj jest inaczej i wynika to właśnie z tej niepełnej dominacji. Zauważcie też, że znowu z takiego praktycznego punktu widzenia jest to ciekawe, bo krzyżując dwa szare króliki, pewnie byśmy się spodziewali, że potomstwo też będzie szare, być może z jakimiś bardzo nielicznymi wyjątkami. A tutaj, jak widać, połowa potomstwa, średnio oczywiście, prawdopodobieństwo, połowa potomstwa może być czarna albo biała statystycznie. Te krzyżówki możemy też oczywiście zapisać w postaci szachownicy, tego kwadratu Punnetta i będzie to na tej samej zasadzie, co miało to miejsce w przypadku krzyżówek z dominacją zupełną, czyli najważniejsza rzecz to jest to, żeby zapisać gamety w tej pierwszej kolumnie i pierwszym wierszu. No i jeżeli poprawnie wypiszemy tutaj te allele znajdujące się w gametach, czyli po jednym allelu z pary, no to wtedy już mechanicznie łączymy ze sobą te allele i otrzymujemy genotypy potomstwa, z których z kolei możemy odczytać fenotypy potomstwa. To była dominacja niezupełna.
No i teraz kodominacja. W przypadku kodominacji nie ma tych wątpliwości co do zapisu, po prostu wszystkie allele są dominujące. Znowu oczywiście trzymamy się przykładu z królikami i z kolorem sierści, tyle że teraz przyjmiemy, że to dziedziczenie koloru sierści zachodzi na zasadzie kodominacji dla odmiany. Więc mamy dwa allele dominujące K, z tym, że występują one w dwóch odmianach. K B determinuje sierść białą, K C determinuje sierść czarną. Homozygoty mają sierść albo białą, albo czarną, natomiast u heterozygot obie te cechy ujawniają się niejako niezależnie, to znaczy nie ma cechy pośredniej, więc mamy królika po prostu czarno-białego. Część umaszczenia będzie czarna, część będzie biała. Miejscami ujawni się ten allel K B, miejscami ujawni się allel K C. I to jest jedyna różnica, dlatego że sam zapis krzyżówek jest identyczny jak poprzednio. Czyli jeżeli weźmiemy sobie linie czyste, czyli homozygoty, wypisujemy gamety, dochodzi do zapłodnienia, gamety się łączą ze sobą, mamy sto procent heterozygot, tyle że te heterozygoty wyglądają inaczej, bo ujawniają się u nich obie te cechy warunkowane przez te dwa allele. Znowu, zarówno genotyp, jak i fenotyp to jest sto procent, heterozygot sto procent, łaciatych królików, tak samo jak poprzednio. No i jeżeli skrzyżujemy sobie heterozygoty, to też będzie to wyglądać tak samo, tyle że w potomstwie statystycznie pięćdziesiąt procent będzie łaciata. Będzie heterozygotami, w związku z czym ich fenotyp będzie wynikał z ujawnienia się tych dwóch cech determinowanych przez te dwa allele dominujące. Zatem, jak widzicie, sam sposób robienia tych krzyżówek jest taki sam, jak w przypadku krzyżówek jednogenowych z dominacją zupełną. Musimy tylko zwracać uwagę na to, że tutaj nie ma tej zupełnej dominacji, tylko u heterozygot występuje albo cecha pośrednia w przypadku niepełnej dominacji, albo obie cechy warunkowane przez oba allele ujawniają się naraz. Jeżeli chodzi o obiecane przykłady z faktycznego świata istniejącego, a nie tylko z mojej wyobraźni, to takim klasycznym przykładem na dominację niezupełną są kwiaty wyżlinu. I te kwiaty mogą występować w różnych kolorach, ale jeżeli chodzi o ten przykład na dominację niezupełną, to są kwiaty białe i czerwone. I jeżeli się skrzyżuje rośliny o tych kwiatach, to powstają kwiaty takie różowe, pośrednie między czerwonymi a białymi. Innym przykładem są kury andaluzyjskie. U nich z kolei występuje umaszczenie tak zwane niebieskie. Dla mnie ono bardziej wygląda na szare, ale okej. W każdym razie z tego, co się doczytałam, jest to cecha pośrednia między upierzeniem czarnym a białym, co jest dość logiczne.
I jeżeli skrzyżujemy dwie takie szare kury, to średnio połowa potomstwa też będzie szara, czy tam niebieska, natomiast pozostałe będą w tych innych kolorach. Przykładem na kodominację w realu, takim najczęściej podawanym, to jest dereszowate umaszczenie koni i bydła. Czyli takie właśnie, gdzie częściowo na niektórych miejscach ciała ujawnia się jedna barwa, a na innych druga. Z tym umaszczeniem tak naprawdę to jest bardziej skomplikowane, jak się w to zaczęłam zagłębiać, bo są różne rodzaje dereszowatego umaszczenia i w ogóle, i w ogóle. No ale to jest taki przykład, który się zazwyczaj podaje. Innym przykładem jest dziedziczenie grup krwi, z tym, że tam poza kodominacją jeszcze występują tak zwane allele wielokrotne, ale dziedziczeniem grup krwi zajmiemy się w osobnym odcinku. Na ten moment to by było na tyle. Sądzę, że jeżeli opanowaliście dotychczasowe krzyżówki genetyczne, to ogarnięcie tej kodominacji i dominacji niezupełnej nie powinno być dla Was jakieś bardzo trudne. W następnym odcinku prawdopodobnie zajmiemy się właśnie tym dziedziczeniem grup krwi. Pozostając w tym temacie kodominacji, ja dziękuję wszystkim patronom mojego kanału, którzy wspierają mnie w jakikolwiek sposób. Jest mi wszystko jedno, każdy sposób jest dobry. Osoby, które wspierają mnie bezpośrednio przez YouTube'a, uzyskują dostęp do nowych odcinków z trzydniowym wyprzedzeniem. Nie dotyczyło to tych odcinków, które nagrywałam na nowo, starych wersji nagrywanych na nowo. Natomiast jeżeli chodzi o te odcinki nowe, z całkowicie nowych tematów, to do nich moi patroni będą uzyskiwać wcześniejszy dostęp. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.